Otrzymaliśmy środki z programu Sportowa Polska na strzelnicę i na boisko wielofunkcyjne przy szkole podstawowej numer jeden. W zakresie prac dotyczących strzelnicy to będzie budowa pawilonu strzel-, strzeleckiego, budowa stanowisk takich do strzelania na zewnątrz, no i cała infrastruktura. To jest milion siedemset według kosztorysu. Z tego pięćset sześćdziesiąt tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam, to jest dofinansowanie, pozostała część to są środki własne. Musimy to zrobić w przyszłym roku, dlatego że termin wykonania tego zadania zgodnie z złożonym wnioskiem do, o dofinansowanie to jest styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Jeśli chodzi o, o bezpieczeństwo, czy to będzie tylko kulochwyty, które zabezpieczają przed rykoszetem ym, kuli, czy, czy też jeszcze jakieś ogrodzenie ewentualnie, czy, czy jakieś tablice, o, ogrodzenie całości, tak?
Ogrodzenie placu też będzie, oczywiście, że tak. Ogrodzenie całości będzie też, tak.
Czyli będzie teren zabezpieczony.
Teren będzie zabezpieczony oczywiście.
No to bardzo dobrze.
Też dostaliście pieniążki, jak wspomnieliśmy, właśnie na boisko czy na dwa boiska, bo tak y, są sprzeczne informacje.
Tam ma być, tam ma być boisko do koszykówki, tam ma być boisko do siatkówki, ma być bieżnia, yy, ma być parking i ma być całe oświetl-, oświetlenie całego boiska, więc yy, to ma być kompleks boisk, boisk sportowych.
Aha, czyli wielofunkcyjne
A w którym to miejscu?
Przed szkołą podstawową numer jeden.
boisko,
Tak, boisko wielofunkcyjne to będzie.
które składa się y, z boiska do piłki nożnej, do koszykówki, siatkówki.
No bo tam z przodu przed halą mamy parking, ale piętro niżej jest stare, takie trawiaste boisko.
Piętro niżej, dokładnie, to jest takie stare boisko i na tym starym boisku ma być wykonane to boisko wielofunkcyjne, to nowe boisko.
Aha.
Ta szkoła, ta część miasta w ogóle nie ma takiego boiska i dzieci, no nawet począwszy od, od lekcji W F u, że po prostu nie mają dzieci gdzie ćwiczyć, yy, poza halą oczywiście, no ale wiadomo, że to jest za mało na kilka grup, yy, na kilka klas, skończywszy na tym, że no, na, na Grodzisku na przykład jest boisko Orlik, yy, natomiast tutaj z tej strony miasta nie mają dzieci gdzie grać w piłkę.
I też do przyszłego, do końca przyszłego roku musi.
Do, do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego termin wykonania, tak.
Mhm. Ile tam musicie dołożyć?
siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Tak, tam jest kosztorysowo wartość tego zadania to jest półtora miliona, no i pięćdziesiąt procent jest dofinansowanie.
No to gratulujemy. Nasze miasto na bogato.
Na bogato.
Rozpoczęły się prace remontowe na budynku kolejki wąskotorowej. Jest, rozpoczął się remont dachu, jest wymieniany, wymieniany dach. W tym momencie pozostają jeszcze do końca roku do wykonania instalacje wewnątrz budynku i na tą chwilę z dotacji ministerstwa, z, z udziałem dotacji ministerstwa to jest pełen zakres prac. W przyszłości planujemy tam wyremontować również pomieszczenia wewnątrz budynku.
Czy już mamy jakieś zaplanowane przeznaczenie tego budynku, bo tam wcześniej stały puste pomieszczenia postacyjne i mieszkania pracowników, byłych pracowników i ich rodzin.
Później tam były jeszcze mieszkania socjalne, ale w tym momencie tam już nie ma dawno lokatorów. Planujemy część tego budynku przekazać w użytkowanie najprawdopodobniej parkom krajobrazowym, bo tam musi być poczekalnia dla turystów, dla podróżnych. Tam musi być taka poczekalnia, coś w rodzaju sali do ekspozycji wystaw na przykład. Planowaliśmy też utworzenie tam klubu seniora, no czy coś z tego wyjdzie, zobaczymy. Dworzec Targowica, tak, prace na dworcu są realizowane zgodnie z harmonogramem, rozliczamy to częściowo. W tym momencie prace prowadzone są wewnątrz budynku, dlatego może nie są tak bardzo widoczne dla osób przejeżdżających, natomiast cały czas nie ma żadnych opóźnień prowadzone prace.
A jakie te prace wewnątrz?
To znaczy no, cała, cała wykończeniówka, całe prace, całe prace remontowe, tam jest przebudowa pomieszczeń, tam jest budowa toalet, tam jest budowa poczekalni dla podróżnych, tam będzie też zaplecze gastronomiczne, które planujemy y, uruchomić. Y, dlatego no, w, na, na, w tym momencie y, jest całość tych prac wykończeniowych prowadzona, tam instalacyjnych i wykończeniowych.
Czy nadal jest w planie zbudowanie tam miejsca dla komunikacji miejskiej jako bazy i tego punktu przeładunkowego, gdzie można przesiąść się z samochodu osobowego jako gość Pińczowa na rower, na, na, nie wiem, na autobus, wszystko.
Tak. Tak, oczywiście. Tak, planowana jest budowa wypożyczalni rowerów i tam będzie jedno z tych miejsc postojowych dla rowerów, oczywiście, że tak. Planujemy y, wykonać y, zadanie takie w rodzaju, coś w rodzaju usługi wypożyczania rowerów, czyli będzie to firma, która będzie y, budować dwie stacje, tak jakby przystankowe, nazwijmy to, y, dla tych rowerów. Jedna stacja to będzie koło dworca P K S u, a druga koło dworca P K P, koło budynku dworca P K P. Rowery będzie można wypożyczyć z tych stacji, będzie można, za doładowaniem oczywiście, będzie można je zostawić. Planujemy taką, taki rodzaj usługi, żeby te rowery można było zostawiać również na terenie miasta. One będą później lokalizowane i zbierane i zaprowadzane w odpowiednie miejsce. Zamysł był taki, żeby człowiek, który wypożyczy, osoba, która wypożyczy ten rower, przyjedzie na przykład samochodem do Pińczowa, zostawi samochód sobie na parkingu przy dworcu P K S U, później na przykład autobusem albo rowerem, w zależności od tego, jaki wybór, jakiego wyboru dokona, będzie mogła się przesiąść albo na autobus, albo na rower, przejechać na przykład do stacji P K P, zostawić tutaj rower na, te, na tym drugim przystanku, pojechać sobie dalej ciuchcią wąskotorową i później wrócić w, w odwrotnym kierunku również będzie mogła się, będzie mogła się po prostu w trakcie trasy przesiadać z jednego rodzaju transportu na drugi. Jesteśmy w trakcie uzyskiwania statusu ochrony uzdrowiskowej dla miasta Pińczowa. Myślimy o ograniczeniu emisji zanieczyszczeń, stąd zapotrzebowaliśmy, złożyliśmy wniosek na zakup dwóch autobusów niskoemisyjnych.
Kontynuacją tego wniosku jest również właśnie budowa ścieżek rowerowych i budowa tych wypożyczalni rowerów miejskich. Umowa na remont targowicy została podpisana, został przekazany plac budowy, wkrótce rozpoczną się prace na targowicy. Planujemy, żeby nie było, znaczy utrudnienia to będą na pewno w momencie prowadzenia robót, natomiast nie, nie, nie chcielibyśmy zamykać tej targowicy na handel, nie chcielibyśmy targu-, sprzedających przenosić na inny plac, chcielibyśmy, żeby oni mieli wydzielony teren do handlu.
Żeby to etapami się będzie odbywać.
Tak, żeby to, żeby pracę prowadzić etapami.
Czy wszystkie plany, które były wcześniej podjęte co do przeznaczenia tej targowicy pod ewentualnie giełdę,
Nadal planujemy utworzenie tam giełdy rolnej. Wykorzystujemy tą dokumentację, która została opracowana na potrzeby tej giełdy rolnej. Na tą chwilę troszeczkę ograniczyliśmy zakres prac, ale ta, ta targowica będzie spełniała swoje funkcje.